Witajcie automatycy. W tym krótkim nagraniu chciałem Wam zaprezentować zestaw startowy firmy Delta Electronics. Jest to jeden z dwóch zestawów startowych oferowanych przez tą firmę. Ten dokładnie to model UT-12SE-A. Zajrzyjmy do środka. Mamy tutaj instrukcję obsługi, piankę zabezpieczającą i zawartość zestawu, w którego skład wchodzi zasilacz. Jest tu zasilacz 24V, 1 A maksymalnego obciążenia. Sterownik PLC serii DVP Slim, w tej konfiguracji wyposażony w 8 wejść cyfrowych, 4 wyjścia przekaźnikowe. Na jego pokładzie znajduje się port mini USB do programowania, port Ethernet, dwa porty RS485, jeden mamy tu, drugi tutaj, gniazdo zasilające. Jak możecie zauważyć, sterownik jest naprawdę małych rozmiarów, niewiele większy od prezentowanego zasilacza. W zestawie mamy również 7-calowy panel HMI. Jest to panel serii DOP-B. Panel posiada wyjście audio, port Ethernet, dwa porty USB, wyjścia portów komunikacji szeregowej RS232, RS422, RS485. W zestawie znajduje się też sporo dodatkowych akcesoriów przewidzianych przez producenta. Mamy tutaj przewody zasilające, przewód komunikacyjny, płytkę symulującą wejścia, wyjścia. Dołączony jest również pendrive z oprogramowaniem, przewód USB, mini USB do programowania sterownika PLC, kolejny przewód USB, przewód Ethernet i uchwyty montażowe do panela HMI. Przygotuję sobie teraz małe stanowisko, na którym postaram się połączyć cały zestaw i uruchomić go.
A few moments later.
Ok, przygotowałem sobie szynę DIN, przedłużacz. Do podłączenia zestawu potrzebny będzie jeszcze śrubokręt oraz przewód z wtyczką sieciową. Jest to chyba jedyny element, którego producent nie przewidział w zestawie. Zabieram się teraz za złożenie naszego zestawu.
Przewody zasilające dołączone do zestawu posiadają zarobione końcówki, dzięki temu nie ma mowy o pomyłce podczas podłączenia. Prezentowany przeze mnie zestaw możecie aktualnie zdobyć, biorąc udział w konkursie 4.0 organizowanym przez portal iAutomatyka, stąd właśnie pochodzi mój egzemplarz. Ok, mamy zmontowany zestaw, możemy podłączyć go do zasilania i sprawdzić, czy wszystko działa. Jak widzicie, zmontowanie zestawu zajęło mi naprawdę krótką chwilę. Panel HMI się uruchamia. Mamy tutaj jakąś przykładową wizualizację. Wszystko działa bardzo płynnie i myślę, że to by było na tyle. Do usłyszenia.